Cześć kochani! Dzisiaj czas na konkurs świąteczny. Przyszedł do mnie Mikołaj, zostawił też coś dla Was. Jeżeli byliście grzeczni, oglądaliście wszystkie moje filmiki, dawaliście łapki w górę, jesteście moimi fanami na yy, tym Facebooku, to myślę, że to jest prezent dla Was. Byliście grzeczni, Mikołaj coś dla Was też przyniósł. E, więc postanowiłam Wam po prostu zrobić taki prezent, e, konkurs. To nie jest konkurs raczej, to jest rozdanie na święta po prostu. Nie wiem, czy ten filmik jest wstawiony przed Wigilią, czy po, ale to jest prezent świąteczny. Na pewno będę wysyłała paczki albo po Nowym Roku, albo po świętach, więc raczej po Nowym Roku, to od razu mm, mówię. Miałam dla Was cztery zestawy. E, większość jest to kosmetyków niemieckich. Chciałam dołożyć jeszcze jeden zestaw, a mam kosmetyki, które po prostu chętnie Wam oddam e, w ramach prezentu, które kupiłam i myślę, że Wam też się spodobają. I teraz tak, jedyne zasady to tak jak mówiłam, musicie być moimi subskrybentami, musicie polubić mój fanpage, e, no i co? I napisać pod spodem po prostu jakieś życzenia świąteczne. Najfajniejsze życzenia wybiorę cztery, aż cztery najfajniejsze życzenia i te osoby dostaną mm, kosmetyki, które Wam pokażę. Możecie też od razu przy każdym z tych życzeń napisać, czy chcecie zestaw jeden, dwa, trzy czy cztery. Wtedy, no bo może które, któremuś z Was albo którejś z Was zależy bardziej na wypróbowaniu danych kosmetyków z danego zestawu, więc wtedy napiszcie po prostu, który zestaw chciałybyście wygrać. I tak, pierwszy zestaw to jest oto taki zestaw i to jest balea i to jest odżywka z grejpfrutem i czymś <laughs> do włosów farbowanych, bez silikonów, więc to nie wiem, taka. I drugim to jest balea Shimmer, Berry Shimmer, to jest żel pod prysznic, który jest, pachnie jagodami i ma drobinki w sobie takiego brokatu, nawet nie jest brokat, ale ma po prostu błyszczące drobinki w środku. To jest jeden zestaw. Drugi zestaw to jest szampon i żel pod prysznic i to jest żel pod prysznic limitowanej edycji Purple Kisses i to jest o zapachu e, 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 lilii i jeżyn, tak Wam powiem. I do tego jest szampon do włosów truskawka z wanilią chyba. Taki truskawkowy szampon do włosów. Nie wiem, nie ma po angielsku chociażby, więc Wam nie powiem, co to jest. I też niby jest bez silikonów. Trzeci zestaw to jest taki tematyczny zestaw, bo to jest dwuminutowa maska do włosów i szampon do włosów z tej samej serii z tym grejpfrutem, więc to jest coś takiego. Więc to jest zestaw numer trzy. I zestaw numer cztery to jest e, Nivea Diamond Touch, ponieważ bardzo, bardzo lubię ten żel pod prysznic, to postanowiłam Wam go też dołączyć. I to jest kremowy olejek pod prysznic, bardzo, bardzo fajny.
I drugim produktem to jest Bielenda i to jest młodzieńczy bla-, blask biokwas hialuronowy i to jest krem do cery suchej i wrażliwej. Więc tutaj może mieć duże znaczenie to, że to jest do cery suchej i wrażliwej i on jest dwadzieścia plus tutaj zaznaczony, więc jeżeli jesteście młodsze, to ze spokojem możecie go używać. Nie wiem, czy tutaj w ogóle coś widzicie przez tą folię, ale tak jak widzicie jest zapakowany. To jest krem na dzień, na noc. Ja bardzo lubię te kremy z Bielendy, no ale po prostu nie mam cery suchej, więc bardzo chętnie w ramach prezentu oddam Wam taki cały kremik i to jest pięćdziesiąt mililitrów. A więc piszcie na dole życzenia. E, tak jak mówię, oczywiście tak jak zawsze wyniki są publikowane na Facebooku. Dobrze o tym wiecie, ja nie mam czasu nagrywać po prostu nowych filmików i zaśmiecać sobie tutaj filmikiem tylko z ogłoszeniem wyników. Warunkiem jest to, abyście polubili mój fanpage. Jeżeli lubicie mój fanpage, no to zobaczycie wyniki. No i tyle. Dobra, do zobaczenia. Pa, pa!